Duchu Święty, strumienie łask Twoich niech dotkną umysłu i serca, ducha każdego i każdej z tu obecnych. Pokornie Cię o to błagamy. Przez pośrednictwo Niepokalanej Dziewicy Maryi, Matki Pana naszego Jezusa Chrystusa i naszej. Święta Tereso od Dzieciątka Jezus, módl się za nami. Święty Michale Archaniele, nasi święci patronowie, Aniele Boży Stróżu mój, bądź przy mnie. Niech każdy powie teraz: Aniele Stróżu, nie modliłem się do Ciebie już tyle lat, albo tyle tygodni, ale teraz chcę, żebyś towarzyszył mi na tej mszy świętej. I proszę Ciebie bardzo, pomóż mi otworzyć się na Ducha Świętego. Zapomniałem, że jesteś moim stróżem i zapomniałem, że jesteś prawdziwą osobą, duchem osobowym. A więc proszę Ciebie, towarzysz mi teraz. Nie tylko broń mnie od złego, ale także od popełnienia grzechu, ale także daj mi łaskę prawdziwej modlitwy. Usiądźcie. Mamy mało czasu na rozważania, ale miejmy nadzieję, że wszystko to, co będzie potrzebne, zamkniemy. Moi drodzy, wczoraj mówiłem o przeszkodach tych, które są grzechami pokoleniowymi. Dzisiaj modliliśmy się o przecięcie tych korzeni łączących nas z naszymi przodkami, ale w postaci kanałów grzechowych, aby zostały tylko łączności wiary, łączności rodzinne, miłości prawdziwej. Niech grzechy, które popełnili przodkowie, nie prowadzą do nas kanałów, przez które diabły zatruwałyby nasze życie. A więc modlimy się o to wynagrodzenie za grzech. Ksiądz diakon przeczytał Ewangelię, w której mowa jest o kobiecie pochylonej. Wielokrotnie już tu przybywałem, mówiłem wam, w jaki sposób powstała ta pieśń Kobieta pochylona, którą za chwilę zaśpiewam również. Kiedy to 30 lat temu moja mama została uzdrowiona z raka piersi. Gdy kapłan po drugiej stronie oceanu modlił się przed Najświętszym Sakramentem, Na tej modlitwie była obecna jej ciocia. I kiedy ten kapłan wywołał ją w taki sposób, niech wyjdzie na środek osoba modląca się za Zofię, bo Pan Jezus ją w tej chwili uzdrawia. Dla Jezusa nie ma odległości. Za tydzień, daj Boże, będę w New Jersey. Długa ta podróż trwa, jak się tak patrzy na ten ocean, leci tak samolotem. Po raz chyba już któryś z kolei w Ameryce w tym roku. I tak sobie patrzę, jak Pan Jezus działał. Ona tam się modliła za mamę, a mama w tym czasie na szaseru w Warszawie miała być poddana promieniowaniom i chemii. I zbadano ją jeszcze po raz kolejny 7 razy i stwierdzono, że raka nie ma. Ale niestety <laughs> pierś odjęto. Także być może się pośpieszono, no ale stwierdzono przerzut po operacji również na węzły chłonnej i 3 czy 4 miesiące życia. Tak to się stało. Kiedy czytałem tę Ewangelię potem wiele lat później, moi drodzy, dopiero sobie skojarzyłem, jak Pan Jezus działa, żeby powiedzieć nam, że jest. Jutro będę mówił to Bartymeuszu po raz kolejny, że działa, tak jak wczoraj wam mówiłem o kobiecie, która otrzymała tę łaskę uzdrowienia. Czytając tę Ewangelię, zobaczyłem, że Pan Jezus dał mi do zrozumienia, że tak jak wtedy, gdy wywołał tę kobietę, o której ksiądz diakon czytał dzisiaj, wyjdź i stań tu na środku. Wyszła, włożył na nią ręce, natychmiast wyprostowała się i chwaliła Boga. Czytałem wczoraj, tak przy okazji przeglądając, przygotowując się, świadectwo o tym, jak pewna kobieta w Porządziu poprosiła Pana Jezusa podczas włożenia rąk właśnie w piątek, pierwszy dzień rekolekcji, żeby uwolnił ją od tego, od czego On chce. A Pan Jezus zadziałał natychmiast, mówi. Bo mówiłam, nie chcę dyktować. Chcę się poddać całkowicie. Niech Pan mnie uwolni od tego, co jest dla Niego we mnie najpierw do uwolnienia. I uwolnił mnie od obżarstwa. Wstawałem w nocy parę razy, żeby lodówkę odwiedzać przez wiele lat. Oczywiście konsekwencją wiadomo, co jest otyłość, nie tylko, także i choroby. Pan Jezus mnie uwolnił i w ciągu miesiąca do drugich rekolekcji schudłam 5 kilo, nie mam żadnych problemów. On wiedział, odczułam to wyraźnie, od czego chce mnie uwolnić. Natomiast dzisiaj w Ewangelii włożył ręce, natychmiast się wyprostowała i chwaliła Boga.
Moja mama, jak ją przedstawiałem, jak to każdy o swojej mamie mówi dobrze, przynajmniej większość. Oczywiście była kobietą pochyloną od pracy, pochyloną w tym sensie, że zachorowała. Na pewno nie z radości od tańców i hulanek, tylko nadmiernej pracy, także i nerwów. Wstawała o 3:30, modliła się. Była to taką kobietą nieśmiałą i Pan Jezus dał jej przez ciotkę za oceanem wyzwolenie. Kiedy to przez kapłana mówi, niech wyjdzie ta, która się modli za Zofię, bo uzdrawia ją Pan Jezus. Trzykrotnie to mówił, aż wyszła ta ciotka, jak ta kobieta pochylona dzisiaj w Ewangelii i została uzdrowiona. Natomiast chcę powiedzieć o innej kobiecie, o której wspominałem rano. Otóż Aneta pisze świadectwo, jedno z wielu, przyjeżdżająca do Porządzia, nawet nie wiem w tej chwili, która to jest, ponieważ niektórzy przyjeżdżają wiele, wiele razy. Pisze o tym, jak przyjechała z rekolekcji pełna ducha w nocy i zobaczyła, że u sąsiadów karetka pogotowia stoi. Więc pobiegła szybko. Okazuje się, że mówią, zmarła starsza kobieta, sąsiadka, którą ona bardzo lubiła. Bardzo się wzruszyłam, mówi wtedy, zobaczyłem, że już myją ją do pogrzebu i ubierają. Tak szybko jeszcze karetka nie zdążyła odjechać, bo stwierdzono, że zmarła już dawniej, kilkanaście minut czy dziesiąt. Pierwsze, co zrobiłam, to nałożyłam jej szkaplerz, który miałem na sobie. Szkaplerz karmelitański. Druga, mówię, odmówmy koronkę do miłosierdzia Bożego. I odmówiliśmy. W trakcie tej koronki zauważyłam, że jej klatka piersiowa się poruszyła kilka razy, jak w oddechu. Zauważyli to również jej córka i syn, którzy ją przygotowali na śmierć. Spojrzeliśmy po sobie jednoznacznie. Ale oczywiście skończyło się, rzeczywiście matka ich umarła. Natomiast To wszystko byłoby pozostało tylko jakimś wrażeniem, gdyby nie to, że za około miesiąc opowiadają mi oboje, iż jednej nocy przyśniła im się matka obojgu, córce i synowi, ubrana w szaty karmelitańskie jednej i tej samej nocy. Dwojgu w szaty karmelitańskie. Choć do kościoła zbytnio nie chodziła. Kiedy zobaczyli to, oczywiście ci, którzy brali z niej przykład i też nie chodzili zbytnio do kościoła, czyli dzieci, po 20 latach oboje się wyspowiadali i zaczęli się modlić i dawać na mszę świętą za swoją matkę. Różne są powody do tego, że ktoś jest zimny, jak ta kobieta, czy też może bardzo gorliwy, jak moja mama, czy też inne kobiety. Ale Pan Jezus, jeśli ktoś znajdzie się bliski, to takiemu człowiekowi da tę łaskę. Bo to, że ktoś akurat tak jak ta kobieta nie uczęszczał, oczywiście nie może podlegać potępieniu, co nie znaczy, że to pochwalam. Ale jednak wiedzmy o tym, że jeśli w sercu ma tę wielką, wielką chęć spotkania z Jezusem, to znajdzie się nawet taka sąsiadka, przez którą przemówi łaska Boża i która to bardzo wyraźnie to przedstawi. Moi drodzy, chciałbym, żebyście ci, którzy uważają się czasami za takich gorszych, czy to kobieta, czy mężczyzna, i mówią, no może tu inni są święci w tym kościele, ja to jestem taka, ciekawe, czy Pan Jezus mnie docenia. Niech wiedzą, że ta kobieta pochylona była bardzo skromna i prawdopodobnie siedząc w tej synagodze może więcej niż 18 lat, ile była chora. Wcale nie śmiała podnieść głowy, aby się pomodlić, aby poprosić głośno, ale w sercu była bardzo spragniona Bożej miłości i Pan Jezus to zauważył. I kiedy stoisz za filarem i mnie nie widzisz teraz na przykład, mówisz sobie, prawdopodobnie nie jestem godzien. Ja może tutaj przyszedłem z przypadku. Bardzo wielu z was przyszło z tak zwanego przypadku. To znaczy ktoś powiedział, przyjedzie ksiądz, co będzie śpiewał albo coś tam. A może niektórzy powiedzieli, że przyjedzie ksiądz czarodziej, nie? Nieistotne. <laughs> W każdym razie Wielu z was jest takich, którzy tu przyszli. Musicie wiedzieć, że ten dzień dla wielu z was dzisiaj będzie początkiem nowego, lepszego, normalnego życia. I tych, co będą to oglądać również w tej telewizji. Wielu z was otrzymuje w tej chwili łaskę przemówienia przez Pana Jezusa. Posłuchajcie tej pieśni. Ja tę pieśń ułożyłem na cześć Boga i ku wspomnieniu tego cudu uzdrowienia mojej mamy, ale potem w drugiej zwrotce piszę o tych kobietach. Najczęściej są to kobiety, ale czasami mężczyźni to robią. Tak przeglądają ten album ze ślubu, albo jeszcze i sprzed ślubu. Jakie to wszystko było piękne. Te pierwsze zdjęcia, jaki piękny on, jaka ładna ona, a jaka miłość wielka z tego wszystkiego. I te dzieci maleńkie, i to wszystko. A teraz gdzie to wszystko przepadło? Tak jak u tej kobiety, która nawet nie może głowy do góry podnieść, bo jest garbata od złości, od ciężaru pracy, od choroby i tylko w ziemię się wpatruje, bo nie może wyżej podnieść swoich oczu. Pamiętajcie, że Pan Jezus zauważy, nie musisz nawet dać radę podnieść na Niego, do Niego wzroku. On ciebie wywoła, może dzisiaj powie, stań tutaj, jesteś wolny, jesteś wolna od swej niemocy.